Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście, oczywiście jestem probg. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, no i lecimy z odcinkiem. Jak możecie zauważyć, jestem na Five Nights at Freddy's dwa, dokładnie tak. No i podziała się taka sytuacja, że jak widzicie, <laughs> nagrywam na telefonie, bo na kompie tego, tej gry, gierki nie mam. No i tak dziwnie, bo od jedynki nie zaczynam. No ale no cóż, yy, też nie wiem, czy dźwięk nie będzie za głośno, bo zobaczę. Czy u was będzie tak głośno, mam nadzieję, że nie. Ale jak możecie zobaczyć, mam trzecią noc. No i właśnie ta trzecia noc to było to, że ja już prawie od, pół, od, od roku mam tą grę. No i dalej trzeciej nocy nie umiem przejść. Wiadomo, różne poradniki, tamto, sramto, ale no niestety, niestety nie zadziałało. <laughs> Ja um, ja wiem, jak to przejść, ale po prostu e, jakoś tak nie idzie to w parze. Dobra, bez zbędnego przedłużania lecimy z nową gierką, tak? Oczywiście e, spokojnie. Help Wanted, Grand Reopening Vintage Pizzeria. dwunasta A M, pierwsza noc, zobaczymy, jak to poleci. Słuchajcie, jak, jak coś, to mm, e, może przejdziemy sobie dwie noce jakby, ale dobra. Nie wiem, mutujemy tego kala. Nie wiem. Dobra. A zmutujemy sobie. Każdy zna ten tekst, każdy zna Fazbara, Fazbera. Też to nagrywam normalnie z telefonu, więc będą takie o, no to fajnie. Bo próbowałem z innego programu nagrywać, ale na telefonie, ale coś nie wyszło, bo podłączyłem słuchawki, no i niestety nie, więc nagrywam bez słuchawek. Mojego mikrofonu nagrywam. No i co? No i jak widzicie, posłyszycie po moim głosie właściwie to e, no chory jestem, tak, już od czterech dni jakoś. Wiem, cały czas chory jestem, tak, cały czas. Ale to nieważne. Dobra, w pierwszej nocy nic się nie będzie działo, więc myślę, że można to skipnąć. W zasadzie to będę wam robił rzeczywiście cięcia, jak będą nudy, bo to nie ma po prostu sensu, żeby odcinek trwał godzinę i dosłownie tak o, nie, że tak się oglądam i nic nie ma. No słuchajcie, się nic kurde nie dzieje, ej, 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 ej. Ej, bo to się boję w ogóle cokolwiek dotykać, bo ja tutaj mam ekran nagrywania, się boję, że przerwie mi no. Ale tu już mam i jedną kreskę baterii nie zeszła X D. cztery minuty nagrania.
A nie będziemy używać tyle baterii. O, Bonnie z, z lasu. Marionetkę, ja zapomniałem w ogóle, że trzeba ją nakręcać X D. Ojej. O, Bonnie tu jest. Vent nie siedzi, nie. Foxy, Foxy, bar Foxy. Tu jest Foxy. Tutaj jeszcze Chica, czy jest Chica? Tutaj w ogóle tam światła nie trzeba palić, bo tutaj widać dokładnie każdego. Chyba Chica z-, zeszła ze sceny, no właśnie, oczywiście. O, oj, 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 tutaj idzie mi do biura, o kurde. Oj, oj, oj. O, ten boniacz. Tutaj yy, Chica, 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 Chica. Yy, czy mi się wydaje, czy Foxy gdzieś tu łazi już? No dobra, no jest typiara, nie? No ja mam połowę baterii, jest trzecia A M, no kurde. Bo to samo, słuchajcie, się pojawia u mnie w trzeciej nocy, że dosłownie jak jest druga A M, to dosłownie ja mam pół baterii, nie? <laughs> Dosłownie X D, nie? Powinno być fajne takie jak w jedynce jest, że tutaj macie jakby pasek taki ten, nie? Z baterią, ile macie procent i tak dalej, nie? To jest lepsze. Nie wiem, jaka jest ta nią taktyka, bo ja tylko, na, <laughs> ja tylko trzecią noc grałem, ja nie pamiętam, ja to, słuchajcie, przechodziłem praktycznie rok temu. Dobra, znalazłem. Dalej dźwięk, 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 dźwięk jest. O nie, no wenta mi lewo jeszcze. Kamery nie ma. Dobra. Bonnie, oj, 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 z dwóch stron jest. O hej. To ma teraz Nie, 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 nie. Nie mogę dednąć. Będzie ośmieszenie totalne. No i źle to będzie wtedy. Jeszcze marionetka. Uwaga, marionetka. Nie, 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 nie. Wypalają się, wypalają się, kurde. Tak, przestraszyłem się tego. Tak, przestraszyłem się tego. Kiedy ja pierdzielę, jakbym ja mógł to spartolić. Ja nie mogę, jeszcze tego jumpscare, jasny piernik, co ty tu robisz, gnojku? Przez screena przez przypadek jeszcze zrobiłem X D.
A jeszcze efekty dźwiękowe, więc co? Widzimy się w następnym odcinku. Jak będziecie chcieli dalej FNAFa, to napiszcie mi w komentarzu tego FNAFa, jak będziecie chcieli go bardzo, to zrobię speedrun z przejścia nocy drugiej, potem przejdziemy noc trzecią, czyli moją najtrudniejszą, którą dalej się męczę. Czy dalej to już nie, bo no, no, nie mam jak grać w trzeciej nocy, ale no. No i jak wam przeszkadza bardzo, że gram na telefonie, to mogę kupić, zainwestować dla was siedemnaście czy tam osiemnaście złotych na FNAFa dwójkę, czy tam jedynkę, trójkę, czwórkę. W ogóle wiem, że czwórka jest najstraszniejszą, tam w topce najstraszniejszych gier na całym świecie, więc No i przejdę i pierwszą, drugą, czyli nie, jak przejdę FNAFa jeden, dwa, trzy, to będzie czwarty FNAF, który będzie najtrudniejszy. I zobaczymy, czy się obsram, czy nie, czy przejdę. Znaczy wiadomo, pewnie nie przejdę tego, ale wiecie, do świ-, do, do odważnego świat należy, więc co, ja bez zbędnego przedłużania żegnam się z wami. Oczywiście ja byłem probg, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, no i co? Widzimy się w następnym odcinku. I co? Siemaneczko, do następnego i elo!